A jeśli chcecie absurdy unijne, które idą jeszcze dalej, to mamy takie piękne zestawienia dotyczące tego, jak Unia głęboko potrafi wejść w nasze życie, jak głęboko potrafi się wbić w standardy naszego funkcjonowania, co dzieje się w waszym życiu od momentu, kiedy otwieracie rano oczy, do momentu wyjścia z domu, do momentu przejścia przez taką codzienną, standardową, poranną rutynę. Pobudka, pierwsza toaleta, jakieś przygotowanie się do wyjścia i tak dalej. Kiedy ktoś ten przeglądnął wszystkie przepisy unijne dotyczące tych właśnie elementów dnia codziennego, tych fragmentów naszego codziennego wręcz kalendarza, okazało się, że mamy tutaj zatrzęsienie, całkowite zatrzęsienie unijnych regulacji, unijnych przepisów i standardów narzucanych wszystkim firmom, które na terenie Unii Europejskiej działają. I tak szczegółowo na to patrząc, mamy pięć przepisów określających cechy poszewki na poduszkę. Tak, mówimy o poszewce, o tej jednej, jedynej warstwie materiału, która chroni czy dzieli naszą głowę, nasze włosy, jeśli ktoś je ma, od zawartości samej poduszki. Dla poszewki Unia wprowadziła pięć regulacji, pięć przepisów, które określają, jakie ona ma być, z czego ma być stworzona, jak ma być przygotowana i tak dalej, i tak dalej. Ale poszewka to jest małe miki w porównaniu z samą poduszką, bo dla poduszki dzisiaj na terenie Unii Europejskiej obowiązuje aż sto dziewięć różnych odrębnych przepisów. Oczywiście część z tych przepisów dotyczy znowu grup interesów, dotyczy grup lobbystycznych, firm, które załatwiły sobie przez lobbystów pewne przepisy, które mówią o tym, co jest puchem, co tym puchem nie jest, co jest materiałem jakimś tam jednym, drugim czy piątym, którym da się opatentować, który da się ograniczyć i w ten sposób zapewnić sobie dużo lepsze marże, dużo wyższą zyskowność interesu. Natomiast samej poduszki dzisiaj w Unii Europejskiej dotyczy aż sto dziewięć przepisów. Jeśli chodzi o budzik, jest łatwiej, bo budzików dotyczy tych przepisów zaledwie jedenaście. Jeśli już wstaniecie z łóżka, wykaraskacie się z niego, nie robiąc sobie krzywdy na żaden ze stu dziewięciu sposobów o poduszkę, ani pięć sposobów o poszewkę, czy jedenaście sposobów o budzik, to warto pamiętać, że wejście do łazienki to praktyczne wejście do strefy śmierci. Bo żeby chronić naszego zdrowia, bezpieczeństwa, naszej y, funkcjonowania w tym świecie tak skomplikowanym dookoła nas, mateczka Unia, mateczka Komisja Europejska, lobbyści, politycy, ludzie rządzący z tylnego rzędu zapewniają nas, że dbają o nas również tutaj, również w naszej własnej, osobistej, prywatnej łazience. Samej łazienki dotyczy sześćdziesiąt pięć unijnych przepisów. Jeśli chodzi o szczegóły, elementy, które w niej się znajdują, tutaj tych przepisów jest grubo ponad sto, ale ja bym chciał wam powiedzieć, że samej tylko szczoteczki do zębów dotyczy tych przepisów aż trzydzieści jeden. Jeśli popatrzymy sobie na to wszystko, to okazuje się, że od momentu, kiedy budzi nas nasz budzik, albo my sami przed budzikiem po prostu budzimy się rano, na przykład w weekend czy w czasie wakacji, od momentu pobudki do momentu wyjścia z domu stoi za nami grubo ponad trzysta przepisów, trzysta zapisów, które Unia Europejska dla każdego z elementów naszego domu, pokoju hotelowego, czy nawet takich miejsc jak pola kempingowego przewidziała, rozpisała i zadbała o czyjś interes, zadbała o jakiś interesik w tych wszystkich elementach.